Dobry wieczór, Andrzej Niewieczerzał. Witam już w piątym odcinku Porozmawiajmy o Kleszczowie. Dzisiaj niestety sam, ale to z powodu wakacji i pilnych spraw Andrzeja Głowackiego. Zresztą z mojej strony też dzisiaj wyjątkowo będzie krótka audycja, za co ogromnie przepraszam. Ale jest to też spowodowane tym, że rozpocząłem pracę i też ogrom innych zajęć uniemożliwia mi stworzenia pełnoczasowego materiału. Dlatego pozwolę sobie dzisiaj tylko przedstawić trzy tematy, a w następnym odcinku będzie o wiele więcej. W minioną niedzielę dwudziestego czwartego sierpnia bieżącego roku odbyły się gminne dożynki w Kleszczowie. Atrakcji było mnóstwo, na przykład występ zespołu Śląsk, występ Haliny Młynkowej czy występ Margaret, która przyleciała helikopterem. Atrakcji było znacznie więcej, jak chociaż zabawy dla dzieci czy próbowanie smacznych wiejskich potraw. Niestety tylko pogoda nie dopisała i, i nie były to najbardziej oblegane dożynki gminne. W pierwszych dniach sierpnia przeprowadziłem krótki wywiad z panią Marzeną Kałużną z Wielkopolski, która została kolejną mentorką w projekcie Wsparcie Środowiska Osób Niepełnosprawnych z terenów wiejskich i małomiasteczkowych. Szkolenie, przypomnę, to odbywa się już od zeszłego roku w Gminnym Centrum Informacji w Kleszczowie. Posłuchajmy wywiadu.
Witamy w naszej audycji panią Marzenę Kałużną, kolejną mentorkę w projekcie Wsparcie Środowiska Osób Niepełnosprawnych z terenów wiejskich, małomiasteczkowych. Proszę powiedzieć nam, od kiedy jest dalszy ciąg kursu szkolenia w G C I w Gminnym Centrum Informacji w Kleszczowie?
Witam serdecznie, Marzena Kałużna. Kontynuujemy tutaj wsparcie ze strony doradcy zawodowego osób w Kleszczowie, generalnie od maja. Zajęcia będą prowadzone do września.
A co już odbywało się za pani kierownictwem, że tak powiem?
Prowadziliśmy warsztaty grupowe, takie można powiedzieć grupy wsparcia oraz doradztwo indywidualne.
A co jest jeszcze w planach?
Mogę powiedzieć, że to będzie kontynuacja, czyli dopóki uczestnicy będą wyrażali chęć takich grupowych spotkań, będą to grupy wsparcia.
A ogólnie do kiedy ten kurs jest przewidziany?
Kurs zakończy się we wrześniu.
Proszę mi jeszcze powiedzieć do uczestników, jak się los potoczył, powiedzmy, od tych paru miesięcy, gdy w naszej audycji rozmawiałem z poprzednią mentorką.
Jeden z naszych uczestników obecnie jest na stażu w firmie Solpark. Tutaj podjął dużą inicjatywę, aby znaleźć to zatrudnienie. Uczestnicy, z którymi ja tutaj miałam przyjemność pracować, nadal są w sferze poszukiwań pracy, natomiast no, aktywnie, aktywnie uczestniczą w tych zajęciach.
Czyli rozumiem, że pozostali raczej nie będą odbywać stażów, ale czy powiedzmy ktoś został, ktoś odszedł, coś się pozmieniało, inni może gdzieś pracują? Jakieś informacje pani ma?
Mhm. Tak, jeden z uczestników pracuje obecnie w bibliotece, drugi pracował w Gminnym Zakładzie Komunalnym. Z jedną z uczestniczek niestety nie mam kontaktu.
Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
Z tego co mi wiadomo, całe szkolenie zakończy się do dziewiętnastego września dwa tysiące czternastego roku. W kilku minionych dniach napisałem mail do pana wójta gminy Kleszczów Sławomira Chojnowskiego i zadałem mu pytania te same, na które do tej pory nie otrzymaliśmy odpowiedzi. A sprawa dotyczyła Domu Pomocy Społecznej w Kleszczowie. Tematem zajmował się Andrzej Głowacki. Drugą sprawą, do której zadałem pytanie, jest autobus niskopodłogowy. Mam nadzieję, że podczas następnej audycji na te pytania odpowiedzi się znajdą i pan wójt napisze albo odpowie na te pytania przed naszym mikrofonem. To tyle w dzisiejszej audycji. Na następną zapraszam na koniec września bądź początek października na antenę Krak Radio i na naszego fanpage'a Porozmawiajmy o Kleszczowie. Wtedy też wróci do audycji Andrzej Głowacki, a ja przygotuję od dawna planowany materiał na temat pozytywnych i negatywnych aspektów dla osoby żyjącej na wózku inwalidzkim w gminie Kleszczów. Są różne udogodnienia, ale i negatywne. O tym już w następnej audycji. Pozdrawiam serdecznie, dobranoc. Andrzej Niewieczerzał, a na zakończenie będzie utwór Okręt ze snu Bogumiła Diuka, który oczywiście udzielił pisemnej i ustnej zgody na publiczne odtworzenie tego utworu.
W życiu bez szans, w życiu pełnym od kłamstw, oszukany przez los, oszukany przez świat, znów sam, chłopiec ze snu dziecięcych lat. Rzucony gdzieś w tłum ludzkich kukieł i lal, opętany przez zło, opętany przez fałsz, znów sam, chłopiec ze snu dziecięcych lat. Płynie wśród fal okręt ze snu, złotym szlakiem wolnych gwiazd, drogą bez chmur, wielkich nadziei wiatr, w białych żaglach wciąż gra. Okręt ze snu dziecięcych lat, płynie wśród fal, okręt ze snu, złotym szlakiem wolnych gwiazd, drogą bez chmur, wielkich nadziei wiatr, w białych żaglach wciąż gra.
Okręt ze snu dziecięcych lat. Są takie dni pełne wiary i sił, gdy nie płaci za śmiech, kiedy wolny od łez. Ten sam chłopiec ze snu dziecięcych lat. Płynie wśród fal okręt ze snu, złotym szlakiem wolnych gwiazd, drogą bez chmur, wielkich nadziei wiatr, w białych żaglach wciąż gra. Okręt ze snu dziecięcych lat. Płynie wśród fal okręt ze snu, złotym szlakiem wolnych gwiazd, drogą bez chmur, wielkich nadziei wiatr, w białych żaglach wciąż gra. Okręt ze snu dziecięcych lat.